Super, Jakub. Hopa.
Wiedząc, że jest rak mózgu, yy, dla mnie było, było tylko jedno jasne i, i oczywiste. Jest następny problem, który trzeba pokonać. Nie ma dla człowieka większego bólu, jak po prostu śmiertelna choroba dziecka, czy w ogóle krzywda dziecka. Sorry.
Ja myślałam o, żeby mu pomóc, ulżyć, żeby nie musiał przy pomocy morfiny gdzieś tam w hospicjum umierać, to o eutanazji.
No był wyniszczony tą chemią, zanik mięśni totalny, stawy totalnie zdegenerowane po chemioterapii, zęby, całe zęby posypały się. Spał jak zabity, półtorej doby, jak się przebudził, to, to, to normalnie jakby cuda się stały.
Mhm.
Zerwał się pełen energii, z uśmiechem na twarzy, <laughs> pełen energii, no i zaczął funkcjonować. Z dnia na dzień była ewidentna poprawa.
Czy pani tak, tak to odczytuje, że pani były mąż uratował życie waszego dziecka?
Tak.
Ten przykład jest bardzo ciekawym przykładem, to trzeba powiedzieć, bo to, co już wie w tej chwili medycyna oficjalna, to to, że wyciągi z konopi hamują rozrost komórek nowotworowych, hamują rozrost naczyń, które takie nowotwory wytwarzają. W każdym razie to już jest dowiedzione, to dzisiaj wiemy.
To jest olej, gdzie głównym, główną substancją jest C B D.
Legalny.
Legalny.
Dobra. To tamte dwa?
To jest R S O niestety nielegalny, ten, który w onkologii jest najistotniejszy.
Nielegalny. Mhm.
De facto ten olej z mojego źródła, on zawiera oprócz T H C pięć innych składników.
Mhm. A ten trze- trzeci?
Pięć innych kanabinoidów. To jest C B G.
Ale legalny czy nie?
Legalny, to nie jest psychoaktywna substancja, a za to jest przepotężny, najpotężniejszy antydepresant.
Mhm, rozumiem. Ile taka kuracja miesięczna pana kosztuje dla Kuby?
Muszę to policzyć.
Około.
No, około dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy. I gdyby nie grono przyjaciół, rodzina, to po prostu nie miałbym syna.
Jak pan często jeździ po olej dla Kuby?
Jak mi się kończy?
No ale to co miesiąc, co dwa.
Eee, no, stać mnie raczej na gdzieś tam powiedzmy miesięczny zakup i co miesiąc muszę jeździć.
Możemy jechać z panem?